Cześć siemanko widzowie, w tym odcinku powiem wam o zmianach, które weszły do Fortnite'a w aktualizacji 19.20, czyli w tej wczorajszej aktualizacji. Jeszcze wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrybowania tego kanału razem z dzwoneczkiem, do zostawienia łapy w górę pod odcinkiem. No i jeszcze wbijacie na mojego Twitcha, link macie w opisie, ponieważ tam teraz będę streamował. No i streamki będą w środę o 20:30, w czwartki też o 20:30, w niedzielę i w poniedziałki też o 20:30, także serdecznie zapraszam. No i co, my już lecimy do odcinka. Także zacznijmy sobie na początku tak. Myślę od najmniejszej rzeczy, która została poprawiona, czy też wprowadzona, czyli pancerne ściany, czyli te takie ściany, wiecie, które mają 2500 HP. Teraz będą się stakować tylko do 15. Wcześniej nie wiem, ile to było, z tego co mi się wydaje chyba z 24, ale w tym momencie będzie to 15. No i następna rzecz to jest skinek Opoka, który dostał bardzo dużo różnych masek, które możemy odblokować poprzez wyzwania i później poprzez zbieranie piór, żeby je jakby wtedy sobie zdobyć na konto. No i tak, musicie pamiętać też o tym, że te zadania na te maski możecie wykonywać, jeżeli macie odblokowanego właśnie tego skina Opoka, bo inaczej po prostu no nie będziecie w stanie odblokowywać tych masek. Jeżeli się zastanawiacie pewnie, jak zdobyć te pióra, no to właśnie te pióra możemy zdobyć ze skrzynek. Po prostu musicie otwierać skrzynki na wyspie i z tych skrzynek będą wam wylatywać pióra. To jest jedyny sposób, jak na razie te pióra można zdobyć. No i tak, do trybów turniejowych powrócił Sok Żłab, czyli ten tymbark, z którym był błąd wcześniej przed aktualizacją, także on już jest w trybach competitive. Natomiast właśnie te wrzutnie pajęczyny Spidermana można teraz używać 20 zamiast 80 razy w trybach turniejowych. Więc dość spory nerf dla Spidermana, który no był takim w sumie itemem do rotacji, do jakiegoś szybszego przemieszczania się. Okej, no i teraz rzecz, z której się naprawdę jestem bardzo zadowolony i się cieszę, to to, że powrócił Heavy Shotgun. No i tak, możecie go zrobić ze skrzynek, z podłogi, jak wam się zrespi, z rekinów oraz z zrzutów zaopatrzenia. I szara pompa bije 81, w głowę 142 i ma czas przeładowania 4,8 sekundy, natomiast legendarna ta pompka już bije 99 w ciało, w głowę zadaje 173 obrażenia, no i reload time, czyli czas przeładowania jest 3,9 sekundy. Oraz szybkostrzelność tej pompy to jest 1,3. No i tak widzowie, weszła też nowa lokacja na mapę. W końcu się doczekaliśmy jakiejś nowej miejscówki w tym sezonie i jest to Covert Canyon. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa w sumie. No i tak, to jest lokacja.
która przypomina gdzieś tam grotę właśnie, dlatego jest nazywana Grota 2.0. No i tutaj mamy kogoś takiego jak Gunnar, ponieważ ten Ajo Brut zmienił nazwę na Gunnar, czyli to jest Ajo Gunnar. No i po zlikwidowaniu upuszcza on mitycznego PM-a, no i kartę dostępu do sejfu. No i teraz, widzowie, możecie zobaczyć, jak wygląda ten vault. W środku tej miejscówki jest naprawdę spory, wypełniony bardzo dużą ilością lootów. Możecie też dużo golda sobie zebrać właśnie z tego sejfu, także polecam w sumie latać na tę miejscówkę, albo i nie, bo leci tu pół serwera. No i tak, jeżeli chodzi o tego mitycznego PMK, to ja wam go przedstawiłem w poprzednim odcinku z informacji, gdzie wam tam dawałem info na temat tej aktualizacji właśnie. No i jedyne, co nam doszło do tego PMK, to jest to, że nie jest on dostępny w trybach turniejowych. Moim zdaniem bardzo dobrze, że go nie ma w trybach turniejowych, ale jeszcze zobaczymy, bo Epic Games jakby ocenia ten przedmiot, czy ma sens, żeby go dodać do aren, nie? I do competitive. Ale zrobili wyjątek w przypadku Heavy Shotguna właśnie, ponieważ nowa strzelba została stworzona z myślą o grach wymagających wyższych umiejętności. Także dlatego dodali już do competitive właśnie to Heavy Shotguna. No i co? Ostatnia informacja i w sumie rzecz z tego update'a to są statystyki właśnie tego Ajo Gunnara i on ma 650 HP, 650 shielda, ma dasha, który was atakuje z 10-sekundowym cooldownem, ma tego mitycznego SMG, no i rzuca do was granatami. Także to by było na tyle, widzowie, w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało, że dowiedzieliście się czegoś nowego i napiszcie mi, czy chcecie więcej takich materiałów na tym kanale. A się z wami żegnam. Myślę, że zostawię was w tym momencie z gameplayem właśnie z nowej miejscówki, jeżeli jeszcze nie przetestowaliście w gierce. Także pamiętajcie, że jeszcze dzisiaj o godzinie 20:30 streamek na Twitchu.